Uuu. Nagrałeś się.
Wiem, widzę.
Tutaj mamy pracownika roku.
No.
A, przepraszam. Dziesięciolecia. Dekady.
A nic nie robi, tylko brudzi.
No. Pracownik roku trzyma właśnie kamerkę, nie?
Mhm. Mhm.
Mhm, mhm. Chciałbyś coś powiedzieć jeszcze?
No.
No, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę chłodniej jest, ale tutaj będziemy znowu z koparką działać zaraz. E, skończyliśmy tutaj na tej tamie wczoraj. Tutaj będę musiał wykopać zaraz trochę głębiej, pogłębić tutaj. Zwłaszcza tutaj z brzegu, gdzie pompa wchodzi. I będziemy znowu pompować. Mam nadzieję, że z lepszym skutkiem. No i trochę tamę powiększymy. Nie wiem, zobaczę jeszcze. Dobra. Idziemy do koparki. Dobra, zobaczymy, czy wystarczająco głęboko to jest teraz. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Biorę sześćdziesiąt dwadzieścia. Podjeżdżam pod pompę i zaczepiam. No i dobra. No dobra, zobaczymy, czy jeszcze się dało puścić. No i dobra. Coś tam, zaraz zobaczymy, czy nie dalej będę musiał wcisnąć. Aha, dobra. Na neutralu mam. Przy zaczepianiu przekaźnika damy pięćset czterdzieści eko i odpalamy go.
Dobra. Tak to wygląda. No, jest głębiej. Ale chyba jeszcze głębiej mógłbym dać. Chociaż tu już przekaźnik jest na równym. Coś tam leci jeszcze. Mówię, tu by jeszcze trzeba było trochę. O. Zaraz. Coś tam przepompował znowu. Ciekawe, czy tutaj... O, cię panie. O, tutaj ta mazia. No, bo tu jest znowu syf przy tej rurze się zrobił. Rura jest też zasyfiona, widzę. A to się chodzić nie da.
To jest jedynie wyj- jedyne wyjście jeszcze tu znowu rozkopać. <laughs> Gumaka zaraz zgubię tutaj. Dobra, ja stąd wychodzę. I co, najpierw będę musiał tutaj wyczyścić i znowu koparką przyjechać i rozkopać to znowu, żeby tutaj stąd mogło lecieć. No, jakoś wyszło. Ej, ciężko tu się stąd wychodzi. No, tutaj też, kurde. Tu jest widoczna ta rura. Nic. Dobra, wyłączyłem pompę. Niech tutaj trochę znowu naleci. A w międzyczasie no tutaj zaczepię do dużej te szóstki przyczepę. Wezmę szafera i będę tutaj wywoził. Dobra. Mamy pierwsze mlecze. Można siać kukurydzę już. Jak ta trawa ładnie urosła wczoraj. Moment rośnie teraz. Ważniejsze, że woda znowu w studni leci. Także pozbywamy się wody. No tam teraz się znowu opuści stąd, to będzie elegancko, już wody nie będzie. Tylko trzeba wykopać jeszcze tam, żeby przepompować znowu. No, jesteśmy po przerwie. Tutaj chłopaki nie mieli nic za dużo do roboty już. To poprosiłem, żeby tu mi wywieźli ten bajzer. O, trochę to opornie idzie. No ale powoli, powoli się wywiezie to. Tutaj mamy naszą taczkę, na to mówimy. To jest taka przyczepa na, na gruz, na piasek. I tym będziemy wozić, powoli się wywiezie to. O, tutaj to trochę to sobie wypompuję jeszcze. I tu Łukasz jedzie. No.
Tam powiedziałem, żeby to chłopaki wozili do, do tyłu tam koło obornika. Później się na, na przyczepę wywiezie i na rozrzutniku na pole i będzie ok. Dobra. Tu pomiędzy będę, jak jakaś folia będzie czy coś, będę wyjmował opony. Tu opon nie ma, ale czasami folia czy coś może się trafić. Dobra, przestawimy trochę koparkę. A, żeby nie przeszkadzało. Widzę, mam rękawiczki na łyżce. Zostawiłem. A, dobra, przestawię. Muszę poczekać, aż mi się ciśnienie napełni. Chłopaki ładują.
No i znowu zaczęło wiać. No jest tutaj ten syf jest w miarę posprzątany teraz. No wiadomo, jeszcze trochę jest na wierzchu, ale niech to przeschnie. Gruberem się zrobi i ten, i się zasieje od nowa trawę. Tutaj ten cały odcinek zrobili. I tutaj na tym zakręcie tu, powiedzmy, było trochę za miękko dla szofera, ale wieje. Dobra, weszłem do ciągnika, bo tutaj aż tak nie wieje. Tutaj szoferem nie dali rady posprzątać. Także jutro tutaj koparką stawię się tutaj, będę tu wybierał i będę na tą przyczepkę rzucał. Tutaj coś, coś leci. A wezmę na chwilę pompę, włączę. Niech to wypompuje.
No. Będzie mogło znowu nalecieć. Dobra. No. Tu całkiem możliwe, że będzie padać. Chmury nadciągają. Tam widać pada. Także... Ojej. Może coś u nas też napada. Zobaczymy, bo trawa już ładnie zielona jest, już zaczyna ładnie rosnąć. Przez te dwa dni teraz ciepła co było, to ładnie urosło. Także no tutaj mam nadzieję, że jutro będę mógł znowu wygłębić tutaj ten rów koparką i znowu trochę naleci wody do pompowania. Także no, na dzisiaj będę kończył. Dzięki za uwagę i do następnego.